Drogie dzieci, kochajmy Jezusa i módlmy się do Niego, aby dobro i pokój zapanowały na świecie. On jest naszym światłem i nadzieją, który prowadzi nas na ścieżce miłości i zbawienia. Jego nauki inspirują nas do działania z miłością i życzliwością wobec bliźnich. Drogie dzieci, przykazanie nakazuje szanować ojca i matkę. Pamiętajcie, że rodzice zawsze chcą dla was dobrze i zasługują na waszą miłość. Bądźcie dla nich życzliwi i szanujcie ich autorytet. Tak postępując, budujecie dobre relacje także z nimi samymi. Drogie dzieci, pamiętajcie, że niezależnie od trudności życiowych zawsze możecie się modlić. Bóg jest zawsze z wami i waszej modlitwy nie pozostanie bez odpowiedzi. Miejcie wiarę, że Bóg was chroni i nie dopuści do żadnego zła. Wiara i modlitwa są waszą siłą w każdej sytuacji. Bądźcie zawsze wierni i pokorni wobec Boga. Wiara jest kluczem do osiągnięcia sukcesu w życiu. Pamiętajcie, że modlitwa i zaufanie do Niego są ważne. Trzymajcie się blisko swojej wiary, a Bóg będzie z wami na każdym kroku. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi. Błogosławieństwa dla waszej rodziny. Pan Bóg jest zawsze przy nas. Otacza nas swoją miłością i troską. Maryja, Matka Boża, również nas kocha i modli się za naszą dobroć. Pamiętajcie, że zawsze możecie zwrócić się do Boga i Maryi w modlitwie, gdy potrzebujecie wsparcia. Niech miłość Boża i matczyne wsparcie Maryi będą zawsze z wami. Błogosławieństwo niech towarzyszy wam każdego dnia.